Siemaneczko, pokażemy wam sztuczkę. Będzie wykonywał ją mój kolega Dawid.
Siemanko.
Wetrze ją po prostu w łokieć, no i ona zniknie. Spójrzcie sami.
Mamy tą monetę 5-złotową. Prawdziwa. <laughs> I ścieramy monetę. Ścieramy, ścieramy, ścieramy. Spróbujemy w łokieć. Kurna. Moneta chyba <laughs> powinna zniknąć, ale nie zniknęła. Próbujemy jeszcze raz. Ścieramy, ścieramy, ścieramy. Ścieramy monetę. I powinna zaraz wyjść, ścieramy. I moneta znikła. Teraz wam pokażę, żeby moneta się znów pojawiła. Ścieramy, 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 ścieramy i się moneta pojawi. Ścieramy, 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 ścieramy i moneta jest. Moneta się pojawiła. A teraz pokażę wam wyjaśnienie do tej sztuczki. I normalnie potrzebujemy monetę 5, 2 lub złotówkę, żeby wykonać tą sztuczkę. Nie może być mniejsza. Musi być około takiej wielkości. I bierzemy normalnie łokieć. Ścieramy, ścieramy i robimy tak, żeby moneta nam spadła. Bierzemy ją w lewą rękę i pokazujemy, że coś nam musiało nie wyjść, coś chyba się pomyliliśmy, albo coś takiego, żeby widz coś tak nie, ten się, jak to powiedzieć, no nie podejrzewał.
Nie podejrzewał niczego.
I nie dość, że kładziemy tu pieniążek, pieniążek mamy tutaj, kładziemy i tak mówimy, że ścieramy, żeby nie widział, że tam chowamy tak pod koszulkę, coś takiego. Ścieramy, ścieramy, mówimy, że może na pewno wyjdzie, coś takiego i mówimy, że moneta nam znikła. Potem mówimy, że moneta się znowu pojawi i robimy to samo. Ścieramy, ścieramy, mówimy, że żeby nie było widać, że tam sięgamy monetę, to mówimy, że ścieramy, ścieramy, że może, że pojawi się na pewno, ścieramy, ścieramy, żeby tak zdążył wziąć i mówimy, że mamy monetę. To koniec sztuczek. Do widzenia, żegnam się z wami, Dawid Dobrzyński. Pa.